Gdzie coś musiało się stać. Uuu, rzeczy nam się zbudowały do, do tego, do Bone Widowa. Um, o, Mirage Prime nam się nawet też zrobiła, jej! Tak, neurooptyka też się zrobiła, więc mamy Mirage Prime. Fajnie, będzie można ją wylewelować. Więc szczerze mówiąc, będzie można w końcu użyć Helmifa i przetestować go, jak on działa, więc... Więc ma, bo skoro mamy Prime, to nie potrzebujemy. Ok, mogę odebrać wszystkie części Bone Widowa, ale to... A, min czemu nie, zróbmy to. Odbierzmy je. O ile gra mi pozwoli, mogę odebrać.
Ordis went mad for three milliseconds when he realized that each time you make something else dirty.
Ok, mamy. Jedyne, czego potrzebujemy, potrzebujemy tylko schemat.
Ah, there I go again.
Więc chodźmy na, na Deimos i weźmy ten schemat od naszego kochanego Lloyda.
Again.
Ponieważ Lloyda mamy już na maksa.
Are you interested in a business exchange?
Ostatnio go wbiłem na maksa. Jedyne, czego potrzebuję, to schemat Bone Widowa, żeby zacząć go budować.
I trust this does not preclude future deals.
Więc masz matrycę, weź je wszystkie nawet, bo ich już nie potrzebuję. Dostajemy za to trzydzieści tysięcy kafli, więc cały dzienny limit pójdzie. Holy Jesus. I mean, ja po prostu weź je.
Greetings.
Dobra.
I am prepared to assist you.
I potrzebuję od ciebie schemat Bone Widowa, więc, więc daj mi go.
Worthy. Forgive me, I've always wanted to say that.
dziesięć tysięcy reputacji i ja...
I am glad to
Dobra, zbudujmy Bone Widowa. Mamy do niego wszystkie części. Wszystko jest gotowe, więc niech się buduje. Trzy dni zajmie budowa. Niech się robi. Zawsze jest to kolejne nekramech. Um, jest git. Dobra, ale mam Mirage Prime, więc możemy ją odebrać. Ile mam jeszcze gniazd Warframe? Trzy. Dobra, więc możemy ją odebrać. A zwykłą Mirage możemy w końcu użyć tego Helmifa, żeby zdezintegrować ją. Skoro już mamy Prime'a, no to zwykła wersja Mirage nie jest nam potrzebna.
The strange biological archive here. I cannot explain it other than sustained memory system damage.
Okay. I zobaczymy, jak to działa. Więc mamy Helmifa. Go się leveluje po prostu, yy, po prostu karmiąc go.
Recommends leaving at once and welding the door shut.
Więc można go karmić i on ma tam różne swoje zależności. Z, z, jakby z każdym dniem chyba jakby on staje, jakby traci zainteresowanie niektórymi rzeczami. Karm. Ok, czyli się karmi to różnymi rzeczami. No, no, masz... Plastydów nie chcę korzystać. Jakieś plazmę, tego też nie chcę. I mean, te rzeczy najlepiej się idą. Lepiej karmi się go tymi rzeczami, z tego widzę. Później z tego można robić jakieś rzeczy. Tak, chcę go nakarmić tymi rzeczami, to go wyleweluję trochę. Um, nie wiem, jak się asymiluje Warframe'a do końca. A tu jest asymilacja Warframe.
Asymiluj swojego Warframe'a, ucz ucząc go jednego z umiejętności. Ok, czyli tutaj zdobędzie umiejętność Warframe'a, czyli to jest jaka umiejętność? Ten świetle, a to jest ta umiejętność, że stoimy w świetle, zadajemy większe obrażenia, jak w cieniu stoimy, otrzymujemy mniejsze obrażenia. Ok, nie wiem, co to znaczy. Asymiluj swojego Warframe'a w Helmifu, ucząc go jednego z jego umiejętności. Twój Warframe zostanie zużyty, zużyty w tym procesie. Zostanie zjedzony. Czyli on wymaga jakieś żarcie, żeby zas zasymilować Warframe'a. I to jakieś otwartych gniazd trzy. Nie wiem, co to są te gniazda. Zasymiluję tylko dlatego, że sprzedawanie Warframe już się nie opłaca. Skoro mogę zasymilować i levelować to coś, to czemu nie? Jakby sprzedawanie Warframe'ów się nie opłaca, ponieważ dostaje się jakieś dziesięć tysięcy kredytów, co jest naprawdę mało, jak na Warframe'a. Nie wiem, czemu tak nisko. Wydawało mi się, żeby kosztował, według mnie powinien kosztować ze sto tysięcy. Powinni tam jeszcze jedno zero dodać. Wtedy byłoby to trochę miało więcej sensu. Nie wiem, czemu Warframe sprzedaje się tak, tak nisko. Prime chyba sprzedaje się za dwadzieścia pięć tysięcy, co jest jeszcze głupsze, ponieważ zdobycie tych Prime jest naprawdę cięż, ciężkim zadaniem. Dobra, więc um, skasujmy biedną <laughs> tutaj naszą Mirage. Um, <laughs> nawet chcą, widać, że formę władowałem. Jest w Mirage raz władowałem formę, ale to nie ma, nie ma jakby większego tam znaczenia. Czy na pewno chcesz połączyć Warframe Mirage z Helmifem, aby odblokować umiejętność zaćmienie? Miejsce w ekwipunku zostanie zwolnione, nie będzie można używać wybranego Warframe. Wpisz potwierdź, aby potwierdzić. I mean, ma sens. Muszę pod... pod... O, nie umiem pisać. No, no, nawet zrobić, nawet mam zrobić nawet Z. Um, nie jest na swoim miejscu. Jak się go wyleweluje, tam po prostu lepsze do, rzeczy odblokowuje chyba. Zobaczmy, ja na razie mam poziom pierwszy, metamorfoza, czyli asymilacja Warframe plus trzy gniazda w asymilacji, cokolwiek znaczy. Asymiluję Warframe w Helmifie, pozwalając na wstrzyknięcie jednego z jego umiejętności do innego Warframe'a. Okej. Przyznaję również trzy gniazda asymilacji, które są wykorzystywane, kiedy Warframe jest zasymilowany. Czyli zgaduję, że mam trzy miejsca, na które mogę Warframe'a. Na drugim mogę nową umiejętność sobie wstrzyknąć, czyli odnawianie tarcz. Co wygląda jak ciekawa umiejętność, żeby sobie zregenerować tarczę. Nie to, że jest jakoś super niesamowite, ale okej. Na trzecim poziomie odblokowuję umiejętność przenikliwość. Kolejna próba hakowania będzie automatycznie zakończona powodzeniem. Ok, czyli taka umiejętność. Później mamy dziesięć gniazd asymilacji na czwartym poziomie, na piątym żwawa amunicja, zwiększa efektywność zużywania amunicji, jakąś moc, moc można sobie wstrzyknąć. Na znaczenie, no po prostu odblokowuje różne umiejętności później yy, i to tyle, po prostu ulepsza jak on działa. Jakby tego bloba można było wykorzystać do walki, I mean, on po prostu jest na twoim statku i naprawia twoje Warframe, więc jakby chyba nie można, więc dobra, zasymilujmy Warframe'a. Potwierdź. Żegnaj, Mirage. Nie. Jezus. Dead.
O, tyle z Mirage. Nasza Mirage właśnie jest teraz dosłownie rozkładana na, na czynniki pierwsze. Więc, no, papa Mirage. Byłeś dobrym Warframe'em, ale czas na, na Mirage Prime. Więc, więc on sobie będzie tam trochę go to podleweluje, coś mu tam da. Ale my i tak stworzyliśmy wersję Prime, więc, więc stworzyliśmy po prostu lepszą wersję naszego. Jakby, jakby Helmif sprawia, że po prostu e, jakby pozbywa się Warframe'ów, on jakby przetwarza twoje Warframe'y, więc tracisz je. Na szczęście Prime'ów nie da się, on Prime'ów nie przyjmuje, no bo to byłoby głupie, jakbyś mógł sobie Prime'y kasować. I po prostu przetwarzasz te Warframe'y, jakby odblokowujesz ich umiejętności, wtedy te umiejętności możesz wstrzyknąć na przykład w innego Warframe'a. Nie przepadam za tym systemem, czy na przykład jak teraz przetwarzam e, Mirage, to, to zaćmienie, tą umiejętność, bo nie możesz sobie wybrać. Jakby jest jakby przypisana umiejętność, jaką Helmif wybierze z danego Warframe'a. Nie możesz sobie na przykład brać e, na przykład ultimate'y Warframe'ów i po prostu wrzucić sobie na swojego Warframe'a i mieć cztery ultimate'y. Jakby wybierać umiejętność, jaką jakby wyciąga z Warframe'a. E, dla Mirage jest to zaćmienie. I później tą umiejętność odblokowuję i mogę ją na przykład wstrzyknąć w innego Warframe'a po prostu. Czyli na przykład to zaćmienie mógłbym mieć na przykład na Necrosie, na Octavii, na Trinity Prime i wtedy zastęp, na, na Titanii Prime i wtedy zastępuję jej umiejętność jakąś. Więc jeżeli chcesz mieć jakąś, na przykład jakaś umiejętność ci się na Warframe nie podoba, um, mógłbyś ją zastąpić w teorii inną umiejętnością, jeżeli ci się to dobrze połączy. Jeszcze nie wiem do końca, jak ten system działa. Nie jest to system, który mnie za bardzo interesuje też, ponieważ no bo ponieważ no jest taki system taki, no tak, ja lubię, żeby te Warframe'y były takie, no, no oryginalne, jakby, no każdy Warframe ma swój, mój swój zestaw umiejętności. Jest to trochę głupie, że można sobie tak nagle, um, tak nagle sobie zmienić i mieć takie w ogóle co innego, nie? Że nagle, hej, nagle Necros ma jakieś umiejętności w ogóle, w ogóle jakichś innych Warframe'ów i może sobie po prostu z tego korzystać. To trochę dla mnie takie, no, na razie nie mam żadnych umiejętności, więc będę musiał po prostu miotaczem ognia się tu bawić. Co to za mryganie?
Mm, Stalker ktoś będzie mieć.
Rasus jest tam? Mógłby wyjść na live'a, zobaczyć, jak wasz dźwięk wygląda?
Rasus ogląda was na, nas na telewizorku, więc spokojnie.
O, już sprawdzę nasze.
Dlatego mówił, że troszeczkę nie słychać było młodego na telewizorku.
Teraz jest git chyba, zgaduję.
Rasus, kiwnij głową, jak jest git.
Nie kiwaj w ogóle.
<chuckles> Nie, łapkę do góry dał, czy jest git.
Okej. To sobie róbmy to, co nam potrzebujesz.
Mhm.
Jak sobie radzi z mechem w ogóle?
A no ta, właśnie. Potrzebuję ryby i rangę wbić.
Wiecie, jak coś,
Rangę gdzieś?
No.
rybkę mogę ci podarować, bo no, mam troszkę tego, więc...
No, potrzebuję tylko kręgi.
Tak, to jest fajnie, jak jest czasem promocja, to szybciej to z- zrobisz niż...
Coś tam.
Kręgi tego po prostu, wystarczy rybki połowić. To nie będzie problemu.
Masz Gaussa! Okej, nie Wolcika, tylko Gaussa. Tego speeda fajnego.
No, tak za, zapindala czasami, że po prostu uderza w ściany ciągle, bo nie nadąża.
Jest tak. Jeszcze jak jest
Szczególnie jak Voltem go boostuje, to w ogóle.
<laughs> No, no, Voltem na ziemi po prostu całą ziemię przebiec.
No, to to przebiega całą ziemię w jakieś dziesięć sekund. Chcecie, to mogę wam dać boosta od marki. Właśnie jak to się, jak to działa?
Na markowanie?
Bo, bo widziałem, widziałem, że to zawsze, no właśnie na przekładnikach ludzie czasami dają ci boosta.
No, mi się udało.
Na różne rzeczy czasami ci dają. To nie wiem, od czego to zależy. To jest to? Jest to? To jest to, że trzeba mieć maksymalną rangę? trzydziestą? Pisze dla mnie niesprawne, wymagana mistrzowska ranga trzydzieści. I co, jak to się użyje i co? Musi mieć trzydziestą rangę, no to się domyśliłem. I co, i tego używasz i to daje jakiegoś boosta losowego, czy to... Tak, masz, masz sześć boostów do wyboru.
Na ziemi.
Okej. A, to jest ciekawe. O, czy to do tego służy? Zawsze się zastanawiałem, do czego to służy, trzeba mieć trzydziestą rangę. Zawsze to widziałem, ale nigdy nie sądziłem, o co chodzi. Myślałem, że to jakiś, nie wiem, fanfare robi, że wybijesz trzydziestą rangę.
Wow. E
Wow, szanse na łup. Thank you.
Dziękujemy. Ogólnie trzydziesta ranga ogólnie jako Warframe, czy po prostu <laughs> w profilu?
trzydziesta ranga, no Warframe, no twoje konto jakby.
A to nie, to mi brakuje jeszcze.
No ja mam dwudziestą drugą, no to jeszcze trochę.
Czyli to
Przyszliśmy tu powydobywać rzeczy.
Dobra, ale skrzynki można ogarnąć.
O, i zainfekowanie będzie. O, to będzie... O, Jesus! To będzie dużo biegania, więc to akurat młody będzie...
Brawo ja.
Jasne, kamery się na nas przełączają, ale nie przełączają się na zainfekowane.
E.
O, trzeba zasilać kapsułami i broni przy okazji.
Mm.
Okay.
Jesteś gau Gauss, nikt cię nie dorwie, spokojnie.
No, szczególnie zainfekowane.
Nie, nie, nie dogoni cię.
Dobrze, są zainfekowani. Masz no i akcje w tabeli lootu. Chodzi ci o art, chodzi ci o relikty. No, relikty okej, no relikty zawsze się przydają. Ja ich mam za dużo, ja po prostu długo nie grałem i mam pełno reliktów jeszcze starych, więc ja mam pełno reliktów jeszcze związanych z jakimiś warframe'ami, które już dawno nie są w puli.
Tak?
Jutro?
Usunięto trochę?
No to, no, zmieniają się, jakby jest ich za dużo, żeby wszystkie były w puli, więc co jakiś czas niektóre odpadają. Ale jest kolejny.
Tak.
Szafira, weź zostań na tamtym.
Proszę?
Zostaw broń A.
Dobra.
My pójdziemy już do kolejnego. Komuś coś miga.
Migam. Tak.
O, what the hell?
<chuckles> U ciebie?
Chyba da. Tu widzę pełno eksimusów znikąd, takie, ta chyba młody to był.
Nie.
<laughs> Jakbyś sobie dał Ta
Da. To się zawsze najbardziej opłaca iść w tarczę czy życie?
W życiu.
Tarcza.
Zawsze się opłaca w życiu, nawet jeżeli Warframe jest taki bardziej pod tarczę zbudowany, jak na przykład Volt. Overshield zawsze najlepiej mieć. Tylko że do tego trzeba mieć specjalne umiejętności jakby, żeby, które sprawiają, że dostajesz ten overshield. Bo wiem, że możesz tarczę przeładować jakby. Tylko do tego już specyficzne Warframe'y są potrzebne, zgaduję. Bo jakieś umiejętności. Lisy najlepsze. Jest jakaś meta zwierzaków w tej grze?
<chuckles> Liski są fajne.
Pewnie jest.
Ale ten zainfekowany jest najlepszy ostatnio. Patrzyłam na damage czy
Nie wiem, ja po prostu mam tego mojego kota od zawsze jakoś nigdy nie zmieniałem za bardzo.
Mam mojego szefa.
Szefa.
<chuckles>
No tak, zapominam ciągle, że się tak nazywa.
Ja sobie myślę, że kuźwa chyba o pracę.
To jest mój szef, on tutaj rządzi.
<laughs>
Dla niego pracuję. Na mapie mi pokazuje takie rzeczy, bo Kato ma taką umiejętność.
Ten kot umie wszystko.
A, że wykrywa, nie?
Wszystko wykrywa.
<chuckles>
Twój kot umie wszystko robić.
A mi daje dużo boostów. Czasami daje mi boosta, że przodowuje natychmiastową.
Robi decoya swojego, umie wszystko robić.
No, kładzie swoje. Wykopuje rzeczy.
Uleczy cię, robi ci pole, jak umierasz.
Nie, mój tego nie robi jeszcze.
Ja bardziej słyszałam przez chwilę jakieś piszczenie i takie miałam, co to świnki morskie?
What the fuck? Hmm.
Kawiec gdzieś tu ła łażą czy co?
The fuck? Czemu jeździsz?
Czym ty jeździsz?
Dobra. Co potrzebujesz dalej?
Co ja potrzebuję? Już ci mówię, co potrzebuję.
Jest U. Co musimy zrobić?
Potrzebuję tak, kręgi, syntylant i dystylant taumiczny. I to tyle.
Okej. Do tego destylantu co potrzebowałeś? Coś wykopać.
Nie wiem, no ja nie mam schematu do tego.
Po prostu musisz rangę wbić, tak?
No, chyba ja.
Okej, no to możemy pobiegać na tym.
Pewnie się przyda.
Na deimos. Sycylant jest w skarbcach deimos. Trzeba po prostu skarbce zrobić. <laughs> Szafira też Gaussa Prime wzięła.
<chuckles>
Wow!
Dwa Gaussy będą ze mną? Jezus, co to będzie?
Będzie roz
Nic i ten. Będzie, będzie wyścig.
To access the isolation vaults,
Kto jest szybszy.
Coś.
Zwierzątka!
Dead zwierzę.
the combined sample is ready.
Nie.
Co się tam z nim dzieje?
Pair it against Orifice portal and it should be
What the heck?
Słyszałem to.
<laughs>
Uuuu. Widzę, też żeś bąków tu pozostawiał.
Sorry.
Mąki? To ja też się dołączę.
No to wy te bąki zostajecie.
No.
To jest pełno rzeczy do wykopywania, jakbyś chciał. No.
There is a
A,
Mam, mam wszystko
guardian here, a
jest,
wykopać?
necramech.
jest Sycylant.
You will need to destroy it so you can explore the
Fruwa tutaj.
O, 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 o.
ruins.
O, chodź.
No najlepiej jakbyś wykopywał. Mech. Mogę wezwać mojego...
Ej, co to jest?
Ma.
O.
Okej, nukuję Bone Widow, odsunąć się.
Nie, szefie.
On zone-shotował mieczem nasze poty, pety.
Jakiś okaleczę najpierw.
A, ma gnidusy.
Można go zranić i... A, okej.
O, do matrycy potrzeba.
Nie, te są, te są dzikie akurat.
I teraz otwieramy ten, ale mi zacięło grę. What the...
No, też, też wybucha, what the...
What?
<laughs>
Wow.
Co wy robicie?
The vault
O, ale mi gra
O.
You must defeat
wybucha.
<laughs> Co wy robicie?
dwieście F P S-ów. Mam teraz dwadzieścia!
<laughs>
<laughs> O, dobra.
What? O.
<laughs>
Um, nie
Matryca.
Było niebezpiecznie.
będę wydać Sycyl.
To jest tyle, czy? O Jezu, tylko po prostu broni nie mam.
No jeszcze możemy sobie teraz otworzyć.
A ja mam wykopać całego cave'a. No dobra, to daj to.
One gdzieś tu latają ogólnie wszędzie, więc może się rozglądać.
Czy wszędzie to nie, zazwyczaj spotykam jeden na ten.
A, widziałem z trzy.
Tak?
No.
Ja ślepa jestem.
To fruwają, trzeba się rozglądać.
Jest Sylan. Rzeczywiście latają. Nigdy nie zwróciłam uwagi na to.
<laughs> No, rzadko się patrzy do góry.
Poważnie. No.
O ja. Kocham, jak Claude jest po prostu bogiem prędkości.
<laughs>
Aż, aż jego A I nie ogarnia, bo to jest too fast.
Próba.
it. Back from the void. Never left these vaults.
Bo też mi grę zmuliło.
Uuu.
<laughs> Centyland?
Wstawaj.
Ej, coś mi się zbugowało.
No widzę, zaraz usuwam mój znacznik.
Mi się... O. O, jeez, miałem ciągle przed ekranem.
Też miałem tak dziwnie fruwał po prostu.
<laughs>
Tam jest, to nazywa się Puzzle Enigma i wymagane jest dwie, trzy osoby, by je otwierać. Jeszcze nigdy nie próbowaliśmy Duvri, szczerze mówiąc, z, z kimś grać. Nie próbowałem jeszcze grać z...
Ziemne. O, ciebie to mam mnóstwo.
A, mogę to rozwalić. Okej. Ryby w ścianie to jest oszukiwanie gry.
Są te lepsze zwierzaczki. No, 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 nie znikaj. Jest! Jest, jest, jest.
Dobra, kradnę je.
Spadaj! Sam sobie tam. <chuckles> Dobra, weź sobie drugiego.
Kradną.
A hotspot chyba zniknął. Jesus. To w jaskini w ogóle brzmi cursed. A nie. A nie.
A nie.
W jakiej są najlepsze do farmienia standingów? Ta, to wiem. Zwierzaki to ja wyłapywałem ciągle, żeby sobie po prostu reputację wbić, taką czystą reputację. To akurat wiem, ale to tylko na ziemi działa i na Fortunie. Na Deimos niestety trzeba,
Wiem.
trzeba żetony matki farmić i zdobywać reputację.
<unintelligible>
Na Deimos też? Nie, na Deimos nie dostaje się reputacji za zwierzaki właśnie.
Wiesz co, uf, jak i tak złapię.
Dostaje się plakietkę tylko, nie?
No i plakietkę tego, m, e, syna wymieniasz za reputację, nie? Też można. Mało, ale za pięćset, a potem reputację dajesz, e, plakiet jeszcze te plakietki wymieniasz u babci, nie? Na babci, tak powiem.
No właśnie, nie wiem. Tutaj na pewno nie można zwierzaka, bo kilka razy próbowałem. Zwierzaki nie dają ci po prostu standingu tak samego. Ale możesz te plakietki chyba na tokeny, tak? O to ci chodzi? Jeżeli plakietki coś tam można z nimi robić, to owszem. Bo jak złapiesz zwierzaka, to dostajesz plakietkę jego jakby.
Za
No i te plakietki wymienia się za u syna. Za tam za
Taka okrężna droga. No to chyba tak to działa. Gdzie są? Czym ty jesteś? Duroid, chodź tu. A, no ty jesteś tu mały gniduś, chcesz mnie gryźć, odejdź. Idź spać.
<chuckles>
Aaaa.
Co to za wycie?
A, to tu jest.
Zasnął.
Made it to adulthood.
Żrący kryptilek.
A ja, o, ja tu kiedy właśnie, jak tu robię mining i kopałem na te, na te, na te, na tego mecha, to by ciągle zwierzaki je zabijałem przez przypadek.
Squeezed juice out of these to burn off the warts. Of course, what we all thought were warts turned out to be something even worse.
<chuckles> I syn ciągle <chuckles> był na mnie zły, takie, yo, czemu je zabijasz?
<laughs> Wiem, i zawsze przypadkowo je niukuję.
No.
Szczególnie jak podchodzą, nie? Tam, gdzie jest więcej przeciwników.
No.
Nie, tak o, o, więcej przeciwników, a se tu podejdę, nie?
No tak po co ja mam tak, że po prostu zabiłem, jak ktoś do mnie podchodzi, więc przyzwyczajenia. Można mieć pluszaki?
Gathering dust.
No.
Jest.
Wow.
<chuckles>
Można mieć pluszaki, owszem.
No nie mieć te plakietki, czemu ja nie mam?
Mother surrounded herself with
Wiesz, bo
Nie mam?
experts, married a leader in his field,
bo jest tak, że musisz ileś mieć tam plakietek zwierzątek, żeby sobie
O, mam!
and took advice from none of them.
wymienić. O. <chuckles>
Na ziemi też możemy mieć takie pluszaki?
Na ziemi?
Za plakiety? Czy gdzieś tam?
Chyba tak, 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 tak.
Tylko.
Y, na Orbis też masz to u gościa, gdzie wymieniasz.
Będę zbierał milion zwierzaków, będę je zamieniał na nieskończoną ilość pluszaków i będę zapełniał statek sobie nimi.
Jest, na każdej. Więc jakbyś chciał na każdej otwartej, czyli na Ziemi, Wenus i tutaj na Deimos, może zbierać łapy zwierzaki, plakietki przerabiać sobie na ten, na pluszaki. Więc <laughs> możesz po prostu zawalić sobie statek pluszakami.
<chuckles>
Więc po prostu wchodzisz do statku, tak pluszak tam, stoi pluszak tam.
<chuckles>
Wszędzie wszystkie cię obserwują.
Wow.
<laughs> Więc to może być zabawne.